Wszystkie zodiakalne skorpiony na czytaniu energii miesiąca października dwa tysiące dwudziestego roku. Pamiętajcie, że jest to energia ogólna, w związku z czym nie z każdym z Was będzie rezonowała. Jeżeli nie odnajdujecie się w nim, zapraszam Was na inne kanały. W tym miesiącu troszkę skrócona wersja, ponieważ nie wrabia się czasowo z taką standardową. Po prostu będzie mniej do pytań, do run. Skorpion i energia ogólna. Energia ogólna jest taka, że będziecie przyglądać się jakiejś kobiecie w Waszym otoczeniu, tak? To jest takie właśnie runa Mannaz, to jest takie przyglądanie się. Ogólnie to jest kolektywizm, czyli w Waszej pracy będzie dobra współpraca, będzie tak fajnie, bo będziecie po prostu jednością, ale z jednej strony też będziecie przyglądać się jakiejś kobiecie. Może to być matka, może to być ktoś z rodu, może to być koleżanka, może to być jakaś sympatia. I to jest takie przyglądanie się uważne, jaka ona jest, co ona robi i tak dalej, i tak dalej. Dużo wiadomości do Was przychodzi. Możliwe jest awansowanie, tutaj podpisanie jakiejś umowy. Osoby, które szukają pracy, powinny w październiku tą pracę znaleźć, bo jest podpisanie umowy. To jest też, te dwie runy mówią o jakby awansie, tak? Awansie w pracy. Ale też bardzo dużo takiego wyciszenia w Was będzie, chłodu emocjonalnego i takiego podchodzenia racjonalnie do, do tych wszystkich sytuacji, które będą Was spotykały w październiku. To jest dobre, tak? To jest takie po prostu na chłodno kalkulowanie, ale również tu mogą być zatrzymania, czyli jeżeli na coś czekacie, to to może się troszkę opóźniać. Pierwsza połowa miesiąca. Pierwsza połowa miesiąca i wsparcie sił wyższych. Tutaj jest otrzymywanie czegoś, jakiegoś podarunku, to też może być uznanie, to właśnie może być ten awans na przykład. Możliwa jakaś dalsza podróż. Jeżeli macie dzieci, to jeżeli macie dzieci, to one będą potrzebowały jakby więcej wsparcia od Was. Przerobienie jakiejś lekcji życiowej, trudnej lekcji życiowej, może jeżeli macie jakieś egzaminy, kursy, to tutaj jest zdawanie surowych lekcji. Dzieci mogą potrzebować pieniążków, ale to jest również jakby przerabianie swojej emocjonalnej strony, rozpoczynanie czegoś na nowo, uzdrawianie swoich emocji, oczyszczanie. Oczyszczanie takie emocjonalne w pierwszej połowie miesiąca.
Bardzo mocno tutaj się jakby Wasz rozwój pokazuje. Mogą przepływać przez Was jakieś informacje zsyłane z góry, jakieś takie znaki będziecie otrzymywać. Nie bagatelizujcie tego, bo to będzie Wam tak jakby no, sprzyjające, tak, potrzebne w październiku i w ogóle w całym życiu. Także możecie odkryć w październiku, w pierwszej połowie miesiąca swoją taką duchową stronę. Druga połowa miesiąca. Druga połowa miesiąca to jest jakby rozpoczynanie jeszcze z tą kartą, ale zanim to nastąpi, będzie jakby porządkowanie w swoim życiu, będą robione porządki. To mogą być porządki takie normalne, czyli na przykład, nie wiem, w domu sobie robicie remont, porządkujecie w szafie, kupujecie nowe ubrania, zanim kupicie nowe ubrania, musicie pozbyć się starych, w których już nie chodzicie. Ale to też są takie porządki właśnie w swoich relacjach. Być może przyglądacie się jakiejś kobiecie, które zauważyliście w poprzednich tygodniach, dniach, miesiącach, że nie jest w stosunku do Was szczera i teraz w październiku bardzo mocno się jej przyglądacie i na przykład nastąpi rozstanie, tak? Podziękujecie jej za te wszystkie spędzone chwile, ale postanowicie pójść w coś nowego, na przykład taka sytuacja. Ewentualnie jakaś na przykład rozstanie się z pracą po to, aby pójść w coś, w coś innego. Wzrost Wasz i tutaj otwieranie się na nowe. Nowość, dużo nowości w październiku. Um, ogólnie porządki. Najpierw robimy porządek w czymkolwiek, czy to jest relacja, czy to jest praca, czy to są moje emocje, moje myśli, moje schematy. I dzięki temu, że my zrobimy miejsce czemuś nowemu, to to nowe przychodzi. Przychodzi do Was obfitość finansowa, ogólnie obfitość, taki to jest dobrobyt, to jest takie fajne samopoczucie, ponieważ jesteście otwarci na coś nowego. Tutaj też jest ujrzenie pewnego puzla, to jest pochodnia, która pokazuje Wam, oświetla Wam ciemność i dzięki temu Wy tak jakby możecie ujrzeć większy obraz danej sytuacji. To jest ujrzenie jakiejś tajemnicy. Co w zdrowiu? W zdrowiu uwaga na kontuzję w Rajdo. Mogą być bóle stawów, bóle mięśni, mogą być jakieś właśnie kontuzje, więc tutaj jeżeli ćwiczycie, to pamiętajcie rozgrzewka, rozciąganie.
Tu też mogą być problemy skórne, wszelkiego rodzaju alergie będą Wam wysypywały. Mogą być alergie pokarmowe, które spowodują wysypkę. Też uwaga na poparzenia, oparzenia, problemy z trawieniem, czyli uważajcie, co jecie, bo jakieś mogą dolegliwości trawienne być i wszelkiego rodzaju pęcherzyki. Dolny brzuch, pęcherzyk, czyli tak jakby może Was jakaś niestrawność złapać, tak? Uważajcie, co jecie. I potrzeba jakiejś takiej rekonwalescencji, dochodzenia do siebie, może jakieś kontuzje mieliście wcześniej i tutaj wchodzicie z taką energią właśnie dochodzenia do siebie. Co w finansach? W finansach jest stabilizacja, jest sukces, jest inwestowanie w coś, jest fajna współpraca w pracy. Finansowo jest fajnie. Co w emocjach, uczuciach? No mi tutaj się wydaje, że Wy będziecie pod wrażeniem kogoś. Możecie tutaj, um, ktoś Wam się bardzo spodobać. Tak, to jest takie spoglądanie z tą osobą z taką namiętnością, z taką e, bardzo dużą seksualnością. Spotkanie kogoś, tak? I możecie być po prostu oczarowani kimś. Dużo namiętności, bardzo dużo namiętności tutaj jest. No właśnie mi się komunikat wyświetlił, że <laughs> za mało pamięci i mi przerwało. Okej, to było um, um, emocje, uczucia, dużo namiętności. Skorpion może po prostu się zakochać, tak? Emocjonalnie bardzo fajnie tam było, bo uważajcie jedynie na, na swoje słowa, bo była runa Turisas, która mówi o tym, że możecie troszkę ranić słowem, czyli skorpiony jakby słyną z takich sarkastycznych, ciętych wypowiedzi, to tutaj uważajcie, żeby kogoś nie, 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 nie zranić, ale generalnie jest naprawdę bardzo pięknie. Bardzo pięknie. No miłość, pokazuje się po prostu miłość. Mieliście radę, mieliście, już Wam szukam, była Rajdo. No bo po prostu nagadałam się, nagadałam, a to się nie nagrało. Bo mi filmik urwało. Runa Rajdo. Runa Rajdo mówi o tym, że pozwól, aby te zmiany, które przychodzą do Ciebie, się zadziały. Pozwól, aby um, otwórz się po prostu na te zmiany. I tutaj niczego nie przyspieszaj, niczego nie opóźniaj, nie opóźniaj, wszystko ma się wydarzyć w swoim tempie.
I mieliście nie ma się czym martwić. Jesteś bezpieczny, a wszystko znajduje się pod doskonałą kontrolą boskiej opatrzności i wszechobecnego porządku. Dzięki myślom i uczuciom pełnym miłości sytuacja zostanie rozwiązana w najlepszy możliwy sposób i bez wysiłku. No życzę Wam samych obfitości i żeby ta miłość do Was przyszła. Do usłyszenia, pa!